Kibice z Racotu na walizkach. Na kilka godzin przed odlotem do Kanady w studiu Radia Elka spotykamy się z posłem Wojciechem Ziemniakiem, który po raz kolejny przygotował wyprawę. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Wśród kibiców są podopieczni Domu Dziecka we Wschowie, ale w sumie na olimpiadę z Racotu wylatuje 32-osobowa grupa. Spakowani, przygotowani.
No, wszyscy się pakują w tej chwili, jesteśmy na tak zwanych ostatnich nogach. W nocy wyjazd do Warszawy, a tam jutro w południe wylot do Amsterdamu, krótka przerwa i potem już bezpośredni lot do Vancouver.
Jak długo polecicie?
10,5 godziny z samego Amsterdamu ciągłego lotu. No także no, trzeba przelecieć przez Ocean Atlantycki, a potem całe Stany Zjednoczone i właśnie całą Amerykę Północną. Trzeba przelecieć.
Nie ma osób, które boją się latania.
Nie, myślę, że nie. No, tak zwane lekarstwa takie wspomagające też mamy. Gdyby ktoś źle się poczuł, to myślę, że podleczymy w samolocie.
Gdzie będziecie tam zakwaterowani w Vancouver?
Dużą pomocą służył nam konsul Rzeczypospolitej Polskiej Krzysztof Czapla, który znalazł Polaków, którzy wynajęli nam, oczywiście za odpłatnością, willę, w której mieszkają. Wyjechali sobie na wakacje, a nam dali do dyspozycji 3 sypialnie, 5 pokoi, jacuzzi, czyli można powiedzieć warunki bardzo dobre. Tam będziemy mogli sami przygotować sobie jedzenie i po prostu wszyscy się tam zmieścimy w tym jednym budynku.
Mhm. Jesteście przygotowani jak na każdą wyprawę, bo to, przypomnijmy, to jest czwarta olimpiada, prawda, z Racotu?
Zimowa i czwarte igrzyska zimowe, a dziewiąte w ogóle.
Mhm.
Także jest to już dziewiąty wyjazd olimpijski grupy z Racotu. Oczywiście jesteśmy przygotowani pod wieloma względami. Mamy równe stroje, równe kurtki, dresy z napisem Polska, Vancouver 2010. Mamy koszulki, mamy oczywiście gadżety do dopingowania, pompony, flagi.
No właśnie, co to są za gadżety, bo tutaj nie możemy ich pokazać.
Nie możemy, oczywiście to są pompony, to są flagi, to są gwizdki. No nie możemy wziąć dzwonków, gdyż być może nie przeszłyby odprawy na lotnisku, ale te przyśpiewki, przygotowane piosenki, ale przede wszystkim mamy bilety wstępu na imprezy i jest pewne, że na tych imprezach będziemy.
No właśnie, co to będą za imprezy? Tutaj leżą bilety, mnóstwo.
No przede wszystkim to wiadomo, biatlon z udziałem Tomasza Sikory, biegi dwukrotnie z udziałem Justyny Kowalczyk oraz skoki zarówno indywidualne na dużej skoczni, gdzie wiemy, że apetyty rosną w miarę jedzenia i wszyscy, cała Polska czeka na złoto, my też tam będziemy na dużej skoczni i na konkursie drużynowym, ale mamy też takie perełki jak kilka biletów na jazdę figurową na lodzie, na finały zarówno par sportowych, jak i solistek, a także mecz hokejowy Kanada, Szwajcaria, gdzie bardzo trudno się dostać na mecz z udziałem organizatorów.
Jakie to będą konkurencje?
No, nam się udało.
Proszę powiedzieć, wszyscy taką dużą grupą idziecie na tę konkurencję, czy to jest tak, że jesteście jakoś podzieleni, że tutaj parę osób...
Na skoki pójdziemy całą grupą, na biatlon z Tomaszem Sikorem w przyszłą niedzielę także całą grupą, a na pozostałe konkurencje idziemy grupami, no tyle, ile mamy biletów.
Rozumiem. Proszę jeszcze powiedzieć, ile kosztowały te wszystkie bilety, ile...
No bilety kosztują od 100 zł na Justynę Kowalczyk bądź Tomasza Sikorę, przez 500 zł skoki, no a jazda figurowa na lodzie no cieszy się popularnością i tutaj kosztuje już 1100 zł bilet.
Cały wyjazd, ile was kosztuje?
Koszt wyjazdu jest 9000 zł, to płacą uczestnicy spoza Racotu, ponieważ no, uczniowie z Racotu, absolwenci jadą bezpłatnie.
Mhm.
Dodam tylko, że jadą także dzieci z domu dziecka, także i z Bodzewa, i z Gościeszyna. Oni są sponsorowani, ze Wschowy oczywiście, bo to już było wspomniane, oni są sponsorowani bądź przez samorządy lokalne, bądź chociażby przez Fundację Orlenu.
I ze Wschowy. Powiedzmy jeszcze o tych strojach, bo ja teraz tutaj widzę koszulkę, taka biało-czarna koszulka, oczywiście z napisem Vancouver. Te kurtki, dresy, jak to wygląda?
Tak, to wszystko było przygotowane, zamówione specjalnie na nasz wyjazd i każdy miał możliwość się zaopatrzyć. Nikt nie odrzucił oferty właśnie zakupu tego stroju wyjazdowego. Także jesteśmy równo ubrani, nawet wszyscy mają równe torby z napisem Polska, także jedziemy.
Będziecie widoczni na tych trybunach.
Będziemy się starać, żebyśmy widoczni. No, oglądają ci, co oglądają w tej chwili igrzyska, to widzą, że wielu Polaków jest, ale myślę, że i w tej masie różnych flag, które z napisami różnych miast, także pojawi się i Racot.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był poseł Wojciech Ziemniak, który no, za kilka godzin wylatuje do Vancouver.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.